Zielono mi szmaragdowo, gdy twoja dłoń przy mojej śpi niby owoc zielono mi. Bo ty, właśnie ty, w nocy i we dnie mi się śnisz i jesteś moją ciszą w mieście złym. A pogoda rozśpiewana, a na chmurze bal do rana. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie. Gada woda i sitowie, że my mamy się ku sobie.
Dobry wieczór, witamy Was bardzo serdecznie. Na takim bardzo nietypowym świeczowisku. Ciężko nazwać to świeczowiskiem, bo zapomnieliśmy o zapaleniu świec, więc jeśli ktoś z Was ma ogień, który mógłby nam posłużyć do zapalenia świec, to byłoby nam bardzo, bardzo sympatycznie. I chciałam teraz na scenę zaprosić Ewę. Ewę Lubianiec.
Ja się z radością dam zaprosić, kochani, bo dla mnie to jest wydarzenie absolutnie niebywałe. To, że mogę tu stać, że tu mogę do was mówić i że mogę słuchać tej pięknej muzyki i patrzeć na tych cudownych ludzi. Od 10 lat prowadzę Fundację Pomóż Dorosnąć. Ci kochani ludzie od 10 lat towarzyszą wszystkim ważniejszym działaniom fundacyjnym.
I wiele razy, jak ich słuchałam, marzyło mi się, aby mogli kiedyś nagrać płytę. Nie myślałam wtedy, że ta moja myśl się ziści z okazji dziesięciolecia istnienia fundacji. To jest wielka radość dla mnie, że ten koncert jest promocją płyty nazwanej po prostu Parasol Poetica, promocją płyty, którą nagrał ten zespół ludzi, którzy są nie tylko fantastycznie utalentowani, wrażliwi, mądrzy, dojrzali, ale są gotowi służyć innym, między innymi dzieciom, którym pomaga nasza fundacja. Ja o fundacji dużo mówić nie będę, można wejść na stronę, poczytać o tym, co robimy. To, że 10 lat istniejemy i że rozwinęliśmy się na taką skalę, to jest absolutnie cud od Boga, bo mocą ludzką to by nie było osiągalne. A ta płyta jest dla mnie no, radością największą. Jak dostałam kartony z płytami, to miałam wrażenie, obcałowałam te kartony. Miałam wrażenie, że dziecko się <laughs> urodziło malutkie. Cieszę się ogromnie, kochani, że wy tą płytę nagraliście. Wam znam troszkę Edytkę, dobrze Kasię i Pawła, ale ściskam was wszystkich. Wsłuchiwałam się w każde wasze słowo. To, co chcę powiedzieć dla ludzi, którzy już płytę zakupili, to Parasol Poetica wycisnęli esencję z każdej piosenki. Kochani, ja piosenkę Zielono mi jako młoda dziewczyna wyłączałam radio, jak ona leciała. Ona mi się kompletnie nie podobała. Jakieś takie smęcenie. A dzisiaj to jest przepiękna treść. Ja wreszcie usłyszałam słowa tej piosenki i emocje.
Emocje.
I każdy utwór jest tak zaśpiewany. Każde słowo jest ogromną esencją wyśpiewane. Strasznie wam gratuluję i zazdroszczę waszego talentu. Dzięki wam za wasze piękne serca, bo ta płyta to jest dar na dzieci. Dar, który będziemy spieniężać i dzięki temu, co uda nam się zgromadzić, będziemy mogli wyposażyć w stypendia naprawdę dużą grupę dzieci. Pomagamy dzieciom w bardzo trudnych sytuacjach życiowych. Każdy się może do nas zgłosić, jeśli taką trudność w życiu przeżywa. I cieszę się, że tak licznie będziecie słuchać tego koncertu. Ogromne dzięki i ukłon w waszą stronę, kochani.
Dziękujemy. Ewa Lubianiec, Fundacja Pomóż Dorosnąć, kochani. Jak wiecie, ja się wadzę zawsze z tymi, co na górze. Natomiast bardzo głęboko wierzę, że jeżeli święci są wśród nas, to Ewka na pewno. Kochani, ja tylko jeszcze uzupełnię. To nie my mówimy, to mówią ci wszyscy, którzy napisali te teksty. Naszych tekstów tam jest, jak wiecie, bardzo niewiele i pewnie już nigdy nie nagramy czyichś tekstów. Mam nadzieję, że jeżeli kiedykolwiek nagramy coś, to będą już teksty tylko i wyłącznie nasze. Natomiast to są te rzeczy, które śpiewaliśmy przez prawie 20 lat na świeczowiskach. I wiem też, że wielu z Was nam towarzyszyło, może nie od 20 lat, chociaż Justyna na pewno, ale myślę, że są tacy ludzie, którzy są z nami kilkanaście lat i przychodzą po to, żeby posłuchać nie tyle nas, bo tak jak my śpiewamy, śpiewa wiele osób pewnie doskonale i w ogóle nie ma o czym mówić. Chodzi o to, że te teksty towarzyszyły tym świeczowiskom od lat i dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim tym, którzy je napisali.
A Zieloną mi napisała przecudowna Agnieszka Osiecka. I zawsze wam będę powtarzała, kto co napisał, bo trochę belfra we mnie ciągle jest. Następną piosenkę napisała Kasia Nosowska, która dla nas się wpisuje w ten nurt. Po prostu. Za oknem -5, nie kocham cię już. Wiatr zrywa czapki z głów. Nie kocham cię już przez noc. Zasypie śnieg. Nasz park, nasz park. Dzieciaki wyjmą rankiem z piwnic sanki. Nie ma mnie tu, duch ciało opuścił. Nie ma mnie tu, duch ciało opuścił. Nie ma mnie tu. Za oknem dziki wiatr, nie pragnę cię już. Powietrze ani drgnie, nie pragnę cię już przez noc, przez noc. Pogrąży się nasz park, nasz park. W nieznośnym wręcz odcieniu zieleni. Nie ma mnie tu, duch ciało opuścił. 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 Nie ma mnie tu, duch ciało opuścił.
Nie ma mnie tu, duch ciało opuścił.
Nie ma mnie tu, nie ma mnie tu, nie ma mnie tu. Za oknem -5, nie kocham cię już.